Ja zacznę od oferty Bluehost i na stronie głównej już możemy znaleźć mniej więcej zarys tej oferty, czyli trzy dolary na miesiąc, darmowa domena, certyfikat S S L, instalator WordPressa, jak i wsparcie. A jeżeli chcemy uzyskać więcej informacji, to przechodzimy do produkty, Shared Hosting i tutaj znajdziemy dodatkowe informacje. Ok, i widzimy, że nie jest ich dużo. I tak, pierwsza rzecz, jaką możemy zauważyć, to to, iż brakuje tutaj informacji, a właściwie precyzyjnej informacji o procesorze i pamięci RAM. Wynika to z tego, iż obecnie usługodawcy starają się ukryć precyzyjne informacje pod pojęciami typu normalne wykorzystanie, czy też normalna praca aplikacji, lub też nie mierzą oni nam zasobów i tak dalej. Jednocześnie gwarantują nam, iż oddają nam do dyspozycji takie zasoby sprzętowe, aby strona po prostu poprawnie działała. Tak więc mamy tutaj do czynienia z dosyć mało precyzyjną sytuacją, gdyż do końca nie wiemy, na co się umawiamy z usługodawcą. Jednakże w przypadku najtańszych planów abonamentowych tak czy owak nie możemy liczyć na nie wiadomo jak potężne zasoby. Właściwie niezależnie od tego, czy informacja o procesorze i pamięci RAM zostanie nam udzielona, jeżeli ruch na naszej stronie wzrośnie, czy też obciążymy zasoby w jakiś inny sposób, tak czy owak usługodawca z nami się skontaktuje i poprosi nas o przejście na wyższy plan abonamentowy lub też podjęcie takich działań, aby te zasoby nie były w taki czy też inny sposób obciążane. Przyglądając się tym trzem kolumnom, możemy zauważyć, że często pojawia się słowo nielimitowany bądź też niemierzony. A znaczenie tych słów stara się usługodawca wyjaśniać w dodatkowej polityce, która pojawia się po kliknięciu na parametrze, który koresponduje z takim pojęciem. W ten sposób pojawia się dodatkowy dokument, z którego mniej więcej dowiemy się, co rozumie usługodawca pod tymi pojęciami, jak i pod pojęciem normalne operacje. A w skrócie ja mogę powiedzieć, że z tego dokumentu wynika, iż jeżeli nasza strona będzie przesadzała, to oni się z nami skontaktują. No dobrze, w przypadku tej konkretnej oferty niewiele się dowiemy na temat zasobów sprzętowych, które są nam dzierżawione, ale szczerze powiedziawszy, w przypadku serwerów współdzielonych i najtańszych planów abonamentowych te informacje nie są dla nas zbyt istotne. Prawdopodobnie te zasoby będą wystarczające do tego, aby nasza strona działała, dopóki nie osiągnie sukcesu. A jak osiągnie sukces, to zasoby sprzętowe będą naszą najmniejszą bolączką. Oczywiście to, co mówię, może wydawać się pewną herezją, jednakże w przypadku serwerów współdzielonych, małych stron internetowych, tak po prostu jest. Jeżeli jednak prowadzimy stronę internetową, która ma na siebie zarabiać, na dodatek jest często odwiedzana, to oczywiście korzystamy z innego typu hostingu i tamte liczby mają o wiele większe znaczenie. Z tą ofertą mam jednak inny problem, mianowicie brakuje mi tutaj informacji o samym serwerze współdzielonym i o tym, w jaki sposób został on przystosowany do pracy z WordPressem.
Czyli brakuje mi tutaj informacji, które są zogniskowane na samym WordPressie, czy też na narzędziach, które mogą być z nim powiązane. A takie informacje są o wiele bardziej istotne niż informacja o procesorze czy też o pamięci RAM w kontekście serwera współdzielonego i najtańszych planów abonamentowych. No dobrze, z oferty wynika, iż za trzy dolary mogę uruchomić jedną stronę, mam dostęp do pięćdziesięciu giga przestrzeni dyskowej, certyfikat S S L, jedna domena, pięć zaparkowanych, dwadzieścia pięć poddomen, pięć kont mailowych i sto mega na każde konto mailowe. Jeżeli chcemy dowiedzieć się czegoś więcej na temat pojęć, które są używane w tej ofercie, to możemy przejść na dół i kliknąć na Terms of Service. Następnie klikamy na User Agreement. Klikamy jeszcze raz. OK. I możemy przejść do sekcji Wykorzystanie zasobów. No dobrze, w ten sposób chciałbym zakończyć tę lekcję i w kolejnej będziemy zajmowali się ofertą SiteGround.